Namaste. Witaj w medytacji dla początkujących. Przeprowadzę Cię dzisiaj przez techniki, które pozwolą Ci być obecnym i odczuwać przyjemność z bycia po prostu tu i teraz. Chcę Ci pokazać dzisiaj, że samo bycie, samo istnienie jest powodem do radości. Może Ci się wydawać, że medytacja to coś trudnego i osoby oświecone, osoby, które medytują, są niesamowicie spokojne, są nad człowiekiem. Jednak dzisiaj przekonasz się, że super człowiekiem jesteś także Ty. Usiądź wygodnie w miejscu odizolowanym od innych bodźców zewnętrznych. Możesz usiąść po turecku lub na piętach, lub po prostu z wyprostowanymi nogami. Jeżeli podczas medytacji będzie Ci niewygodnie, w każdej chwili możesz zmienić tą pozycję. Możesz nawet położyć się całkowicie na podłodze lub fotelu. Zamknij oczy, wyciągnij ręce wysoko do góry i złącz je razem. Przeciągnij w dół na wysokość swojego serca. Weź spokojny wdech i wydech. Odłóż ręce na kolana. Możesz złączyć palec wskazujący z kciukiem do mudry. Staraj się mieć plecy proste. Przenieś uwagę na swój oddech. Oddychaj w swoim naturalnym tempie. Obserwuj, jak Twoja klatka unosi się z każdym wdechem i opada z wydechem. Zauważ, jak poprzez obserwację Twojego wdechu Twój oddech wydłuża się. Nie chcę, byś wymagał dzisiaj od siebie za dużo. Szczególnie jeśli jest to Twoja pierwsza medytacja. Otwórz się na nowe doświadczenie i sam zobacz, jak ono na Ciebie wpłynie. Porzuć wszystkie swoje oczekiwania.
Podczas medytacji mogą przychodzić do Ciebie różne myśli. Jest to normalne, jest to częścią bycia człowiekiem. Pozwól, by te myśli przypływały i odpływały jak fale na brzegu. Możesz je po prostu zacząć rozpoznawać i nazywać. Dzięki temu wiesz, dlaczego ta myśl do Ciebie przyszła, skąd pochodzi. Pozwól jej równie łatwo odpłynąć. Kiedy będzie do Ciebie przypływać za dużo myśli, zawsze możesz wrócić do skupienia się na oddechu. Teraz powtarzaj w swojej głowie, w swoich myślach swoje imię z początkiem jestem, czyli na przykład jestem Justyna, jestem Kasia, jestem Michał. Teraz porzuć swoje imię i pomyśl w myślach tylko słowo jestem. Jestem. Rozgość się w tym uczuciu bycia obecnym. Teraz możesz powtarzać jestem i dodać do tego przedrostek om, który pozwoli Ci się skupić jeszcze bardziej. Jestem om. Jestem om. Znajdź spokój w zwyczajnym byciu.
Poczuj radość w tak normalnym, jednocześnie przepięknym momencie. Teraz możesz powtarzać jedynie słowo OM. Nie śpiesz się, rozkoszuj się każdą milisekundą. W tym czasie Twój organizm, Twój umysł ładuje się pozytywną energią, ładuje się spokojem i oddaje światu wdzięczność, która należy się mu za każdy dzień, który przeżywasz. Jesteś tu i teraz. Nic więcej teraz nie ma znaczenia. Samo bycie jest wystarczające. Rozluźnij mięśnie twarzy. Rozluźnij mięśnie na czubku Twojej głowy. Rozluźnij cebulki włosów. Rozluźnij gałki oczne, policzki, język i gardło. Pozwól, by Twoje barki luźno opadały od uszu w dół.
Jeśli czujesz w którymś miejscu w ciele napięcie, możesz wyobrazić sobie, że oddychasz właśnie w to miejsce i z niego wydobywa się wydech. Głęboki wdech i z wydechem pozwól, by wyszły z ciebie napięcia. Pozwól, by ten ból odpłynął. Poczuj rozluźnienie. Kiedy twój umysł jest bardziej rozluźniony, również twoje ciało staje się bardziej zrelaksowane. Możesz przybrać uśmiech na swojej twarzy. Teraz zostań z uśmiechem, z czystym, spokojnym umysłem i możesz powoli, kiedy będziesz gotowy, otworzyć oczy. Zostań jeszcze w tej pozycji kilka oddechów i powoli możesz z powrotem zacząć ruszać stopami, rękoma i wrócić do dzisiejszego dnia. Ja dziękuję Ci za dzisiejszą medytację. Daj mi znać, jak Ci się podobała, czy chciałbyś, bym publikowała kolejne medytacje. A ja teraz życzę Ci wspaniałego dnia. Będę bardzo wdzięczna za subskrypcję, lajka czy komentarz. Wszystko, co tylko masz ochotę. Dziękuję, pozdrawiam Cię pięknie. Namaste.